Czy masz problem z kampanią do gry Worms Revolution Extreme? W tym filmie pokażę, jak ukończyć 12. misję w kampanii Strzeżcie się piraci i zrobię to poniżej 5 minut. Cześć, jestem Ephrio, a to już kolejny mój poradnik do kampanii gry Worms Revolution Extreme. Gra solowa, kampania, plaża. No to teraz kontynuując. Strzeżcie się piraci! Widziałem, do czego jesteś zdolny i jestem całkowicie przekonany, że uda ci się odnieść całkowite zwycięstwo. Zobaczmy, czy sobie poradzisz. Startuję.
Got a joke for you. Two teams of worms go into battle. One gets completely and utterly destroyed by the other. Sorry, it's not a joke. It's the battle plans for this mission. You'd think I'd be a bit more sensitive given the gravity of the situation. War is hell and all that nonsense. Parts of this landscape have better tactical advantage than others. Seek them out! You could try luring these guys to lower ground, then dealing with them. It's just a thought. Looks like these battle-hardened veterans are expecting a tea party. Think again, ladies. Worked out a plan yet? The clues are obvious, like a tiger on a bus. I do want to give you a clue, but I'll be damned if I will. One word, though. Boom.
Podpowiedź była wystarczająco jasna. Nie za daleko. I pierwsze co, to wyeliminuję krabika. No, poszło tak sobie na razie. Wciąż nie spadł. Co zrobi parasol? Zrzuci na mnie butelkę.
It hurts. Let's go. Up. Up.
I po raz kolejny w krabika.
That there be my grub. Decks be swab. I'm on it.
Tutaj takiego łatwego dostępu do krabika nie mam, ale mogę ostrzelać parasola.
Wow!
I teraz obaj są na dole, zarówno wodorost, jak i parasol.
Set sail! You walk the plank, yet! Ye can't outrun Wormbeard! I'll get you!
Musisz mieć na uwadze, że celność komputer ma wręcz doskonałą, przynajmniej jeżeli chodzi o tę broń. W tej misji bardzo przydaje się spadochron, nie ma liny. I ponownie w krabika. Przymierzyć. Prawie zdjęty, ale trochę to trwa.
Surprise! Dead worms tell no tales! Fused projectile!
Zostałem odsłonięty, ale on również oberwał. Lekko.
Kill haul that scallywag! You'll regret that!
Teraz tylko trafić. I trafia do wody, chociaż i tak by zginął.
Yo-ho-ho!
Z tamtej broni było celnie.
Hey, little guy.
I tutaj, gdyby udało się trafić, ale chyba się nie da tak łatwo, zasłania ten mały element. Skorzystam ze spadochronu. I teraz już można strzelać.
What's this? Just a bit of briny, lassie.
To wystarczy, aby pozbyć się, widzę, że nie jednego. Został jeden, wprawdzie kosztem jednego z moich robali, ale trochę to przyspieszyło. Teraz właściwie wystarczy, że zejdę tam do niego, którymkolwiek z dostępnych robali i użyję kija baseballowego, będzie po sprawie.
Where's me eye gone? I'm on it.
Jedyny, który nie pasuje, więc skorzystam z wymiany.
My turn. Hi, Scout.
Dowolny tak naprawdę. Troszkę sobie przybliżę. I teraz spadochron. I korzystam z kija baseballowego, aby go wykończyć. O, nie wystarczyło. Spodziewałem się, że poleci dalej.
Go away.
Ale nie szkodzi, znowu mam tego robala. Nie, nie, ogniste uderzenie się nie nada tutaj. No nie pozostaje mi nic innego jak właśnie skorzystam z pistoletu na wodę znowu. To znaczy potraktuję go wodą po raz kolejny.
Where be the
I zepchnięty.
That's him finished.
Straciłem jednego robala, ale wtedy właściwie zdjąłem dwóch.
Well, that cheered you up, and all it took was a large-scale killing spree, you little tyke.
Victory!
Najlepszy czas, poniżej 5 minut, 4 minuty 59 sekund 27 setnych. Linki do pozostałych moich poradników z tej serii znajdziesz w opisie tego filmu. A jeżeli jesteś tu po raz pierwszy, to zachęcam do subskrypcji mojego kanału. To by było na tyle, dzięki za oglądanie, cześć!